I znowu trzeba rozsiewacz podczepić. Już podczepiony. Nawóz wsypany. 100 kg potasu, 100 kg fosforu. W tym kawałku gdzieś jest hektar. O, może hektar 20. Saletrzak załadowany. Jak na razie 100 kg. Bo załadowałem ten stary, zeszłoroczny, a ten jest dużo grubszy od tamtego. Także najpierw tą stówkę wysieję, a potem załaduję tamten. No i drugą stówkę wysieję. I stówka tego drugiego jest. Zobaczcie, jak ten wygląda. Drobniutki. Umyty, można odczepiać. Rozsiewacz odczepiony. Teraz podczepiam agregat do 60. Ech, jeszcze zatankować. Agregatu nie odczepiam, bo jutro będzie trzeba uprawić pod kukurydzę. Teraz trzeba odczepić tura, podczepić sadzarkę. Tak w ogóle to się ma. Nie wiem, czy mówiłem, który dzisiaj. Dzisiaj jest 24 kwiecień. Maniu, ty znowu tu? O, jak dobrze.
No i zaparkowali, nie? Na milimetry od Anny. Ciągnik przeszedł. Musimy wsypać te ziemniaki z tych woreczków na początek. 6 woreczków wrzuciłem. Już trochę kiełki mają. Około 5 sadzarek jeszcze będzie. Zobaczymy, na ile to redlin starczy. No, prawie równo wam powiem. Maniu? Przyszedłeś do mnie? A ty gdzieś się moczył? Tutaj już nic nie ma. Ta jest siódma sadzarka. No i tego woreczka nie zmieściliśmy, czyli starczy dookoła i w jedną stronę. I końcóweczka. Tyle zostało. Trzeba to teraz wyciągnąć do skrzyneczek, bo już się nie opłacało zaczynać nowego przejazdu. Jeżeli się nie pomyliłem, to jest 7 sadzarek, czyli 7 razy 4, 28 i w jedną stronę, czyli powinno być 30 redlin. Trzeba to jeszcze przeliczyć, ale tak powinno być.
Teraz ładujemy z tych dwóch palet. Ups, że ups. Te są chyba grubsze? Bo na tej samej odległości, gdzie tamtych zostawało jeszcze gdzieś tyle sadzarki, to tych zeszło do zera. Ciekawe, czy nie będzie lekkich przestrzałów w redlinie pod koniec. Teraz nasypaliśmy z lekkim czubeczkiem i tyle z tego zostało po przejeździe. No, trochę mniej było. Ile mi do końca brakło? Tyle. No, tu już ziemniaka nie ma. Zrobił się problemik, bo na tej palecie się zostało sadzeniaków tyle, ile widzicie. Tutaj nam trochę zostało. Te są wysypane z D47, bo była potrzebna. Tyle jeszcze jest w sadzarce brane z tej palety, co wam na początku pokazywałem. A pola już nie ma. Już się skończył kawałek. Tutaj pole wyszło lekko spod skosa. Te dwie redliny się kończą tutaj. No kolejne dwie już lecą do końca pola. No nie są idealnie proste. O, ziemniak na wierzchu. Ale nie są też jakoś mocno krzywe te redliny. No tutaj lekki uskok mi wyszedł. No ale na tyle to nie będzie problemu, żeby to Anną wykopać. Tutaj, gdzie to drzewko, kończy się jedna odmiana. Tu jest Lili do tego momentu, a tu jest Ignacy. Świeży nabytek i Ignacy też świeży z tych palet. A to, co było na przyczepie, no to jest trochę starszy ziemniak, też Ignacy. Także te dwie odmiany tu są na tym kawałku. Zaraz redliny przeliczymy. 2, 8, 30. 30. Tak jak wam mówiłem. Jest 30 redlin.
No i co w związku z tym, że pola nie ma, a sadzeniaki jeszcze są? Przybierzemy trochę pola, które było przygotowane pod kukurydzę. Nie będzie 3 hektarów kukurydzy, tylko 2,5 może. Ziemniaki będę sadził równo z tymi jak są. Nie będę tutaj do końca dojeżdżał. Tutaj się po prostu zrobi taki szerszy przec kukurydzy. Tutaj na tym polu, jak widzieliście, było tylko przy granicy przejechane 2 razy. I po tych śladach, co zrobiłem trzestką podczas siania nawozu. 51, 52, a zakładamy, że gdzieś pół hektara będzie. 100 kg saletrzaku. Już uprawione. Teraz trzeba sadzarkę podpiąć do trzestki, a rozsiewacz odczepić, bo jeszcze jest podczepiony. Kolejna sadzarka już załadowana. Dzisiaj mamy 27 kwiecień. Ostatnio nie skończyliśmy, czasu zabrakło, bo uprawiałem całe pole pod kukurydzę. I dzisiaj właśnie będziemy kończyć. Ostatnio sadziliśmy 3,5 godziny. Jak widzicie, pies już gotowy do jeżdżenia, także jedziemy. Mój przyjaciel przyleciał. Jak uprawiałem to pole, to był prawie cały czas. Tamtych starczyło na 3 kółka, czyli jest 12 redlin. Trochę w sadzarce zostało, to tych jest dosypane do pełna, bo to jest ta sama odmiana, tylko że już była sadzona wcześniej, tamte były świeże. Także teraz te ładujemy i zobaczymy, ile jeszcze redlin wyjdzie.
Tu już pusto. Tyle zostało. Ale już się nie opłacało następnego przejazdu zaczynać, bo do końca by nie starczyło. Trzeba jeszcze sadzarkę umyć i można już ją odstawiać. Odtąd zaczęliśmy. Jest 2, 12. 12 do tego punktu, tej świeżej. I później tutaj już jest ta starsza. To zobaczymy, ile jest. 18, 20 redlin. Tutaj lekko się skrzywiło, ale tak ogólnie to w miarę jest. I zobaczcie, tyle pola przybrane. Tutaj miała być kukurydza. To kukurydzy nie będzie 3 hektarów, tylko będzie 2 z hakiem lekkim. Dobra, i to wszystko. Jeżeli Wam się podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał, dwa filmy. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam. I do następnego. Cześć.